O, dzień dobry, proszę Państwa, jeżeli nas jest słychać. Dobrze, słychać, yy, słyszysz mnie, Tomek?
Tak, słyszę cię dobrze.
Powiedz, jaka sytuacja dalej, dalej zaszła. Powiedz o tej sytuacji, Tomek, co zaszło dalej.
No jestem zamknięty dalej i, i w szpitalu i biorę zastrzyki. P D C.
Mhm. A dlaczego bierzesz zastrzyki, jeżeli można by wiedzieć?
No nie wiem, zmienili mi tabletek na zastrzyki.
To jest coś nienormalnego. Jak widzę, to jest coś nienormalnego i to strasznie. Mam nadzieję, że tak samo uważasz.
No tak.
A ten... Um, A powiedz mi, a... <coughs> A ty coś mówiłeś właśnie. Mi. Dzisiaj nawet.
No mówiłem ci, że, żebyście może do Rzecznika Praw Obywatelskich uderzyli.
Yy, no to mówię, że możemy uderzać cały czas, ale mówiłeś coś jeszcze, że po szpitalu.
No, czeka na leczenie jeszcze.
Słucham?
W szpitalu mnie czeka leczenie jeszcze.
No, coś tam nie było słychać, ten, więc yy, Tomka może jeszcze czekać leczenie, jak samo mówi. <coughs> Czyli co, czyli będą zastrzyki tylko, yy, też, czy tylko leczenie takie? Jak to wygląda?
No będą zastrzyki.
Mhm. No to się już na ciebie uwzięli trochę.
No. Prawo jazdy mi zabrali.
Mm. Kiedy?
Pół roku temu.
Prawo jazdy ci zabrali pół roku temu.
Tak, z uwagi na, na, na to, że prokuratora, prokuratura na mnie doniosła, że mam schizofrenię.
No nie ma schizofrenii, bo jakiś tam Daniel e, twierdzi, że nie masz tej schizofrenii. Daniel na D, nie pamiętam. Ale
No nie mam.
normalnie.
No to chłopaki też mówią, że gadam normalnie. Ja nie chcę mi tego zmienić.
Eee,
Wszyscy mnie uważają za normalnego oprócz lekarza.
Aha. Czyli lekarz jest dosyć ciekawą, ciekawą antyosobą. Można by tak powiedzieć. Nie chciałbym go poznać. Czekaj, chyba...
No najlepiej.
To najlepiej, żeby go nie poznawać.
Dokładnie.
No, no to my musimy cały czas nagłaśniać tą sytuację. A jakiś in, a inni lekarze, czy tylko masz, yy, czy masz tego lekarza?
Do tego lekarza.
Mhm. No jakiś taki...
Ludwik Martyn on się nazywa.
Ludwik jak?
Martyn.
Mhm. Dziwne nazwisko. Trochę przypomina naszych z innego narodu.
<laughs> Z jakiego?
Hebrajskiego. Takie nazwisko, takie typowe. Że tam pochodzi od y, tych braci. Dziwnych. Nie wiem. Nie znam typa. Dalej. Ym, cały czas jeździ, jesteś w Marcie, tak? W Warcie, tak?
Tak.
Mhm. E, jak to teraz wygląda w, w tym szpitalu?
No nie bardzo.
Cały czas źle.
No tak, daje mi zastrzyki.
A teraz jest jeszcze gorzej. Wcześniej nie mówiłeś o zastrzykach, a teraz mówisz. <clears throat> No to, czyli to już jest... Czyli to już jest, można by powiedzieć. No trafiłeś na najgorszych w fachu.
No tak.
Mm, co jeszcze? Mm, nie można, nie można tam pojechać, dowiedzieć się pewne rzeczy, czy jak to wygląda?
No nie można.
Czyli cały czas jest źle.
Tak. Walczę. Walczę u Rzecznika Praw Obywatelskich, żeby mi to pomógł jakoś zmienić, ale na razie się nie odzywa.
No mówię, no trzeba cały czas <clears throat> mówić, ten, ujawniać, ten, co dalej? No, nie wiem, co dalej mogę powiedzieć.
Słyszysz mnie dobrze?
Słyszę cię.
A dobrze?
Tak.
No to dobrze.
No, yy, no i teraz ten, no i jak, jak ta sytuacja? Co jeszcze bym się ciebie zapytał? Mm, nie wiem, czy coś jeszcze można powiedzieć. Ym, nie wiem, czy nie warto też przyjechać tam do ciebie, albo... Ty mówisz, że będziesz miał przepustkę niedługo.
Tak, od trzeciego do dziesiątego.
Od, dziesię- od trzeciego do dziesiątego. Czyli tygodniowo można by powiedzieć.
Tak.
Aha. Czyli może tam się przejedźmy tam do ciebie. To trzeba porozmawiać. Czy jak ty sądzisz?
Jak chcesz. Jak sam uważasz. A wywiad byś chciał ze mną zrobić?
Najlepiej by było. Ale zobaczymy, jak to się wszystko ułoży.
Dom zostawiłem cały z materiałami budowlanymi, remontowymi. Wszystko zgniło, kleje, do glazury, gips, zaprawy.
Aha.
Nic to nie pomaga, że ja to lekarzowi mówię. Lekarz ma gdzieś to wszystko.
Aha. Okej. Okay. Aha, czyli... Aha, no to... No zobaczymy, a jakie, jak, jak zniszczenia to wyglądają? Czy nie ma zniszczeń tam w twoim domu po, po, dwóch, po dwóch latach? Co się tam wydarzyło?
Zniszczeń nie ma, bo sąsiad mi pilnuje i rodzice, ale, ale kleje wszystkie i zaprawy, to wszystko mi się skawalało.
Mhm.
No, czyli już nie odzyska sklei.
Nie wiem, co ja z tym zrobię. To by było bardzo dużo.
Ja też nie wiem. Więc proszę Państwa. Wej, ktoś Beata komentuje. Cześć, a co, co się dzieje? No, mówimy w sprawie tego, że Tomek e, ten, Tomek właśnie e, jest tam na warcie i teraz będzie miał leczenie bezsensowne. No. Nie wiem po jaką cholerę. No Tomek też nie wie. Hmm. Tomek, a chcesz coś jeszcze powiedzieć, czy tylko tyle?
Chcę powiedzieć, żeby ludzie unikali psychiatry.
No, żebyście unikali psychiatry na zawsze. A na jakiej warcie? W szpitalu psychiatrycznym. Tam, gdzie jest Łódzkie. Łódzkie, dobrze mówię?
Tak.
Mhm. No. Mm. Jakaś... Ale na szczęście oglądają nas strasznie dużo osób. No dobra. Mm. Jeszcze coś chcesz poruszyć?
Nie wiem. A, a ty rozmawiasz z jakimiś y, na grupie? W tej chwili? W życiu?
Czyli chodzi... Wiesz co, ja rozmawiam na, na filmie. Ten dziewczyna akurat ten, ale będą jeszcze i za jakiś ten, za jakiś czas, jeżeli Tomek nie będzie um, nie będzie chciał mówić, to jeszcze jeden film bym zrobił. Ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No. Jeżeli chcesz coś powiedzieć, Tomek, bo to mi mówię tak szczerze, wszystko jedno.
Oglądam Kasię Stróżyk. Oświadczenie.
Mhm. Ja... <clears throat> No właśnie nie wiem, co jest z Kasią tak naprawdę. Ona jako jedyna to ona wyszła z tego szpitala i na razie nic nie widzę, żeby się zmieniło.
O! To jest też ciekawe, że, że te jej stare filmy... A nie, zaraz zobaczę. Nie, najnowsze. Nie ma tych nowych... Yy, nie ma tych nowych filmów. To jest ze szpitala psychiatrycznego, są te stare. Ciekawe dlaczego. No ja weszłem na jej kanał i na razie nic nie ma. Jakby wykasowała wszystko. No ale to jest na moim kanale, więc proszę Państwa, możecie Państwo oglądać. Hmm. Dalej sprawdzam. Yy, jakaś tam młoda dziewczyna właśnie nas subskrybowała. I to bardzo, z, Ang- z Anglii chyba. <coughs> Ale się bardzo cieszę, że, że jednak się interesują młodzież angielska na przykład. Co się dzieje i co my właśnie robimy. Nie wiem. Nie wiem, co jeszcze mogę powiedzieć. No chyba tylko tyle, jeżeli chodzi o moją stronę. Nie wiem jak Tomek. Tomek? Tomek?
Tak?
Coś jeszcze chcesz powiedzieć, czy już to wszystko?
No chcę powiedzieć, żeby ludzie się trzymali z daleka od psychiatrów.
No to już powiedziałeś. Coś jeszcze? Tak, tak się pytam.
Wyciągniecie mnie?
Słucham?
Wyciągniecie mnie z tego szpitala?
No staramy się jak naj... wiesz, staramy się. No nie jest takie to proste, ale spróbujemy. No, wymieniamy twoją sprawę już cały czas i to...
A Kasia, a Kasia wyszła?
Kasia już wysłała już dosyć dawno, ile tam, dwa tygodnie temu, tylko nie daje nowych filmów. A te stare skasowała.
Dlaczego?
Nie wiem, zapytaj się jej. <coughs> Ja je stawiłem. Ja stawiłem kiedyś ten film. Mm. Może chcę mieć spokój, albo nie wiem co. Wiesz, ja tam nie wiem do końca dlaczego. Wiesz, ja nie jestem niestety Bogiem i nie mogę ci powiedzieć dlaczego. Mm. Wiesz, jeżeli chodzi o to wszystko.
O. <coughs> Niestety nie mogę, jak to ci powiedzieć, niestety nie mogę nic z tym zrobić. Ale myślę, że mm, wszystko się już powinno niedługo wyjaśnić. Mhm. No niestety Kasia nic na razie nie pisze w tej sprawie. No. Mm.
A kto ją tam umieścił w tym szpitalu?
Mówią, że rodzice, ale tego to ja cały czas nie wiem. A te filmy, które, które ona wstawiła, to ja dałem je wszystkie na YouTubie. Mm, dalej. Nic już nie mogę powiedzieć. Możesz mówi, możesz zadać mi pytanie. Ja mogę ci zadać pytanie. Może ktoś z widzów zada pytanie. Zobaczymy. Tomek niech coś o, odpowie. Niech odpowie, co się dzieje. A co się dzieje, Tomek? Bo, bo ten... E, czyli jesteś w Barcie w psychiatryku, tak?
Tak.
Niech odpowie, co się dzieje u niego. A co się ciebie, dzieje u ciebie w organizmie?
No na razie nic takiego, ale po prostu mnie trzymają już dwa lata.
Mhm. Podejrzane to twoja sytuacja. Niech, yy, yy, kto cię zniewolił? I za co? Pyta się
Sąd, sąd, sąd.
sąd. Mhm. I za co niby?
Dla, dla groźby.
Których nie popełniłeś?
Tak.
Dobra, dalej. Czekaj, ktoś mi chyba napisał. Dalej jakieś pytanie? Coś chcesz odpowiedzieć? Mm. Czy jak? Mówię, mówię tak szczerze, jest trochę ciężko. Yy, a dlaczego Tomkowi nie... Yy, a, nie, nie rozumiem. A dlaczego nie możesz... No, yy, ale jak pomóc? Halo, Tomek, jesteś?
Jestem.
Ktoś do mnie próbuje dzwonić. Mhm, nie, a. Beatko, ja nie wiem, jak można... Ee, jak... No można zawsze pomóc. Coś jeszcze? Mm. Coś jeszcze, Tomek, chcesz powiedzieć?
Nie.
Bo możesz jeszcze... Proszę Państwa, jeżeli coś y, chcecie po Tomkowi powiedzieć, y, pomóc, to ten. E, to po, prosimy dzwonić na mój numer, każdy go zna. Jest, jest publiczny na Narodowej Antypsychiatrii. Dlaczego nie można pomóc? A nie, no można zawsze pomóc, no mówię. No, zawsze można pomóc i polecam, żeby pomóc. Jeżeli ktoś chce pomocy, to z chętnością. Polecam, żeby pomagać. Jak już nic nie chcesz, Tomek, to, to będziemy ci pomagać przez cały czas. Wyślemy do różnych instytucji, żeby ci pomogli. Jakby co.
Dobra.
No, to się nie przejmuj, ci pomożemy. Jeszcze coś, jakbyś coś jeszcze chciał dodać, to możesz teraz powiedzieć.
Nie.
To proszę Państwa, jak coś jest, to pomóżcie Tomkowi, yy, mówcie o tym. Tomasz Jaworski. Yy, no i co? No i tylko tyle. Yy, wspominałem o nim na kontrmanifie, więc proszę Państwa, warto pomagać. Yy, nazi aborcjonistki, lewaki i masoneria jemu nie pomaga, a my jemu pomagamy, z cały, co możemy, to, to trzeba pomóc. No i co? No i tylko tyle na tej ten. Jeżeli ktoś chce, to niech e, e, mówi, pewn, niech mówi o tej sprawie, można udostępniać e, filmy. E, ja go na dziś udostępnię, żeby go każdy mógł sobie zobaczyć. Więc to chyba będzie tyle, więc proszę Państwa, e, coś jest nie tak na Vimeo. No ale dobrze, może coś się uda. No dobra. Jakby co, można zawsze Tomkowi pomóc, zawsze.